Kiedy po raz pierwszy zdecydowałaś się na skorzystanie z zabiegów medycyny estetycznej?
<laughs> No tutaj to mnie zaskoczyłeś, no. Nie sądziłam, że takie pytanie będzie. Um...
Serio?
<laughs> Ja wiem, że ludzie piszą naprawdę niezłe historyjki na mój temat i, i, i ile ja tu rzeczy sobie nie zrobiłam, a prawda jest taka, że już nie pamiętam kiedy, ale gdzieś tam raz miałam robioną mezoterapię yy, w celu nawilżenia tej twarzy i, i no, no usta zrobiłam troszeczkę, ale i tak mam swoje wielkie z natury, więc yy, przesadzają.
<laughs> Czyli podsumujmy, zrobiłaś tylko usta.
No zrobiłam tylko usta.
Bo ja słyszałem jeszcze o biuście.
Nie. A bo ty podsłuchiwałeś ten wywiad, nie, biust to...
Nie, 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 no wiesz, no tak jakby jestem na, jestem na grupach Hotelu Paradise.
Że ja mam biust zrobiony? Aha, no tak jak już powiedziałam, że ludzie, że tak, że...
No jest mnóstwo historii, dlatego chciałbym je sprostować, ale nic nie wstrzykiwałaś w twarz? No możesz się przyznać, to jest idealne miejsce.
No, no aktualnie no jedynie co, no to mam usta zrobione, no.
A w przeszłości?
W przeszłości kiedyś tam coś tam, yy, pamiętam, że troszeczkę kwasu w, w bródkę dałam, ale to było trzy lata temu. Także już tego dawno nie ma, no kwas to nie jest na stałe, to nie implant, pamiętaj, to nie implant, no. Także jedynie co to mam usta zrobione, no. Ja wiem, że krąży masa teorii, tu biust, tu usta, zaraz będzie pośladki, zaraz włosy do czepy, co już słyszałam miliony razy, gdzie są to moje naturalne włosy, długość.
A co byś chciała sobie zrobić?
Co bym chciała sobie zrobić?
No, jakbyś miała się tak rozmarzyć.
Yy, znaczy to nie, no, to nie jest marzenie, co bym chciała sobie zrobić, bo na pewno po nowym roku będzie to biust.
O, pięknie.
<laughs> No, mam nadzieję, że będzie...
Już jesteś po konsultacjach?
Tak, już jestem po konsultacjach, jeszcze terminu yy, nie mam dobranego z tego względu, że jeszcze nie wiem, co mnie czeka po nowym roku, czy może jakaś nowa produkcja, jakiś nowy projekt, tego nie wiem, dlatego jeszcze tam zwlekam.
No to chcę trochę podrążyć temat, z jakiego rozmiaru na jaki rozmiar, bo to już na pewno wiesz.
No.
Takie amerykańskie, czy takie bardziej polskie?
Aha, bo, aha, aha, Damian, bo ty myślisz, że ja po prostu chcę zrobić biust, bo chcę je powiększyć. Nie. Du, du, ja mam już duży biust, ale wiemy dobrze, że im większy biust, tym grawitacja działa, więc trzeba go trochę podnieść, no.
A to co? Mhm.
<laughs>
A, okej, czyli nie zmniejszasz, tylko podnosisz, czyli dodajesz jędrności.
Nie, nie. Tak, dodaję jędrności, żeby po prostu biust był na swoim miejscu. Myślę, że wiesz, o co chodzi. <laughs>
Coś tam kiedyś słyszałem, widziałem. Okej, a droga jest taka zabawa?
No droga, droga. Powiem szczerze, że wolałabym na przykład nie mieć w ogóle biustu i sobie po prostu powiększyć, bo to jest koszt na sto tysięcy, ale żeby zrobić na przykład lift z implantem, to już jest no z dwadzieścia parę.
Mhm.
Także <laughs> się pracuje, skąd to leje.
Skąd ty to weźmiesz? <laughs> Banki, kredyty.
Pójdę grać w pokera. <laughs>